Jesteśmy, tylko idziemy, tylko pan tutaj pilnuje sobie.
Tu kowal. Nie, chodź.
Możemy? Może nie ma nikogo.
Poczekaj. Nie ma nikogo.
Dwie osoby.
Dwie osoby, oj, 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 oj.
Jesteśmy wielbicielami skansenów, w ogóle nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Możemy powiedzieć, że zwiedziliśmy wszystkie skanseny, tutaj już jesteśmy chyba już z piąty raz. Ilekroć jesteśmy gdzieś w pobliżu przyjazdem, czy mamy możliwość, to też lubimy sobie to ponawiać. Cieszy nas kontakt z przyrodą, z takim zarysem historycznym. Jednak z jakiś możemy poznać kulturę danego regionu i to bardzo sobie cenimy, a przy okazji spędzenie na świeżym powietrzu czasu jest to połączenie przyjemne z pożytecznym.
Tutaj w skansenie no to mamy chałupy kryte słomą, mamy kościół. Wiatrak jest, no, który tam na razie jest nieudostępniony, bo jest przyczyn technicznych. No ale mówię, to można sobie obejrzeć dużo. Są ogródki przy chałupach, także jest kuźnia. Także można tutaj zobaczyć wiele ciekawych rzeczy, które są zbierane przez lata tutaj przywożone na skansen w Maurzycach. Można powiedzieć, że dzisiaj no, na pierwszy dzień otwarcia no, jednak frekwencja dopisała.
W tym roku to tak można powiedzieć, że to jest pierwsza nasza wycieczka. I jeśli tylko pogoda pozwoli i będą obiekty otwarte, to myślę, że standardowo będziemy <laughs> kontynuować.
Co Państwa skłoniło dzisiaj do przyjechania tutaj?
Przede wszystkim to, że <laughs> piękna pogoda i to, że tak naprawdę od dzisiaj jest czynny, tak?
Ładna pogoda.
W tej dobrej pandemii. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy skansen jest otwarty. A też, że jesteśmy tutaj pierwszy raz, no to nas skłoniło. Też przy okazji będziemy w Nieborowie, w Arkadii. Tam już byliśmy kiedyś, ale przy okazji to właśnie chcieliśmy też ten skansen zobaczyć.
Bardzo dobry jest dojazd, a mówię, nam odległości, jeżeli coś jest warto zobaczyć, a naprawdę Polska jest przepięknym krajem, to warto poświęcić czas, wsiąść i dojechać, niezależnie czy to jest 50, 100 czy 300 kilometrów. Jeździmy już od no prawie 20 lat i stwierdziliśmy, że ta infrastruktura bardzo zmieniła się na korzyść. Naprawdę przybyło tych punktów obsługi turystycznej w postaci gastronomii, parkingów, jest naprawdę na europejskim poziomie już.